Krowy już uwiązane. Te były, bo są jeszcze za małe, żeby pójść na pole. I duże też już uwiązane. Tutaj jest nowy byczek. Go wam jeszcze nie pokazywałem. No, idziemy jeszcze do... Z przodu wam te krówki nasze pokażę. Ta ma sto procent Simmentala. Ta. Tutaj belgijska biało-błękitna, ona ma pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. I właśnie jej matką jest o tatu. Ta, ta również ma sto procent Simmentala. I ta druga to jest jej córka. To jest babcia tamtej i matka tej. Na tej też kiedyś siedziałem, ale to było parę lat temu, tak z dwa lata temu albo rok. Na tamtej też siedziałem, to macie filma puszczonego. To jest właśnie mama tej. Ona miała byczka, no ona ma trzy czy dwa lata, trzy albo dwa lata dopiero, chyba dwa. Tu jest ruda, kropka, ona ma na imię Śnieżka, ta belgijska. I tutaj jeszcze taka jedna simentalka. No, widzimy się w kolejnym filmie, bo właśnie spadł śnieg. Dzień temu. Filmu z ryb nie było, no wiadomo, że puściłem film, bo nie było filmu z ryb, ponieważ nic nie udało się złowić. I możliwe, że zostaliśmy trochę oszukani. No, krówki się żegnają i do następnego. Nie no, jeszcze może coś wam pokażę. Widzicie ten śnieżek? Teraz jest naprawdę ładnie. Też z szukania poroży będą filmy. Co, co, co? Na pewno, choć bynajmniej z szukania poroży te dwa czy trzy filmy puszczę w sezonie. No, nakręcę film też... Y, y, o, się bawię z nią teraz. Y, z moimi wszystkimi porożami, tylko muszę znaleźć je, bo mi się gdzieś w domu pogubiły. No chodź, chodź, Śnieżka. Y, no. Coś jeszcze miałem mówić. Straciłem jedną przynętę, tą czerwono-białą. No niestety, ale jak będę jechał na kolejne zakupy, to kupię sobie taką samą i nawet więcej ich pokupię. No to teraz już na serio, do następnego.